Biedronkowe grzybki wyprzedane, ale to nic, bo witam w ostatniej części tworzenia własnego grzybka. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to zapraszam do poprzednich części. Dziś początki były ciężkie i monotonne. Ilość oczek w kapelusiku niby się zmniejszała, a okrążenia wciąż były długie i męczące. Ale z czasem grzybek coraz bardziej przypominał prawdziwego grzybka. Kapelusik ukształtowałam tak, żeby delikatnie wybijał się do góry, wciąż jednak lekko się falując u spodu. Choć przyznaję, były chwile, gdy zastanawiałam się, czy to na pewno się uda. Na szczęście trochę wypełnienia sprawiło, że grzybek nabrał odpowiedniego kształtu. Na tym etapie grzybek już wyglądał jak grzybek i był absolutnie przepiękny. Wiem już, że dałam delikatnie za mało wypełnienia do środka, przez co główka troszkę się zapada. W samym grzybku wypełnienia jest odpowiednia ilość, natomiast do tej główki jednak dołożyłabym ciut więcej. No ale nic już nie mogłam z tym zrobić, więc przyszedł czas na oczka. I jeszcze szybkie zbliżenie na te piękne załamania i robimy buźkę. Wahałam się między brązową a czarną nitką, ale jednak wygrał brąz. Spoiler alert, oczka robiłam dwa razy, bo pierwsze wydały mi się po czasie o wiele za duże jak na tak malutką główkę. W międzyczasie postanowiłam grzybkowi dorobić też szaliczek, żeby nie marzł, i właśnie wtedy też zdecydowałam się poprawić oczka, przez co grzybek przez chwilę mógł poczuć się piratem. No i nasz pluszowy grzybi kolega skończony. Jest mięciutki i absolutnie uroczy. Oparty o ścianę stoi sam w pełni stabilnie, dlatego stanowi idealną dekorację jesienną. Chociaż do tulenia też nadaje się idealnie. Dajcie znać, jak Wam się podoba w komentarzach i zapraszam do zaobserwowania profilu, żeby nie przegapić kolejnych inspiracji. Do zobaczenia!